Drogie koleżanki i koledzy, Szanowni Państwo, w imieniu władz statutowych Krajowego Stowarzyszenia Pomocy Szkole, obecnych władz na tej sali, mam zaszczyt otworzyć Ogólnopolską Konferencję Podsumowującą przedsięwzięcie pod nazwą Szkoła Ucząca Racjonalnego Gospodarowania Energią. Czynię to z tym większą radością i satysfakcją, że na dzisiejszą konferencję przybyła tak liczna grupa znakomitych dyrektorów szkół, nauczycieli przedmiotów przyrodniczych, ze szkół należących do klubu przodujących szkół i Platformy Ekologicznej oraz ze szkół, które w sposób aktywny, twórczy włączyły się do realizacji naszego przedsięwzięcia. Na sali cieszę się, że są także kierownictwa regionalnych stowarzyszeń pomocy szkole, że są przedstawiciele kierownictw zarządów okręgów, zarządów miejskich, Związku Nauczycielstwa Polskiego, też jako współrealizatorów naszego przedsięwzięcia. Cieszę się bardzo, że są wśród nas trenerzy, wykładowcy, autorzy prac, które prezentowali na Krajowej Konferencji otwierającej nasze przedsięwzięcie w dniu 3 lutego ubiegłego roku w tej właśnie sali oraz na warsztatach na wojewódzkich konferencjach podsumowujących. Są wśród nas przedstawiciele regionalnych ośrodków doskonalenia zawodowego nauczycieli. Są wśród nas radni, prezydenci, starostowie, którzy patronatem swoim obejmowali w swoich województwach patronat lokalny. Drodzy Państwo, nie wymieniam tych nazwisk, bo lista jest długa osób zacnych, a czasu na naszą konferencję mało, dlatego że dzisiejsza konferencja, jak Państwo widzą, jest jednodniowa.
Dlatego wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie witam. A w naszym wspólnym imieniu mam szczególną przyjemność powitać naszych gości. Pamiętamy, że na otwierającej konferencji był z nami sekretarz stanu Tadeusz Sławecki. Jest dzisiaj. Witamy serdecznie. Chciałam bardzo serdecznie powitać Radę Programową na czele z panem profesorem, doktorem habilitowanym inżynierem Andrzejem Gawdzikiem. Chciałam serdecznie powitać Komitet Sterujący, któremu mam zaszczyt przewodniczyć, w skład którego wchodzą wszyscy regionalni koordynatorzy, jak również przedstawiciele kierownictw regionalnych Stowarzyszeń Pomocy Szkole i Związku Nauczycielstwa Polskiego. Witam Was wszystkich, kochani, bardzo serdecznie. Chciałam bardzo serdecznie powitać z patronów honorowych jeszcze pana Rudolfa Borusiewicza, sekretarza generalnego Związku Powiatów Polskich. Witam serdecznie członka Rady Programowej, pana doktora inżyniera Wojciecha Bartusiewicza, wiceprezesa Polskiego Towarzystwa Inżynierii Ekologicznej. Witam serdecznie w imieniu ministra Zalewskiego, głównego konserwatora przyrody, panią Katarzynę Karpińską, radcę ministra z Departamentu Leśnictwa i Ochrony Przyrody. Witam serdecznie panią Katarzynę Pasek, jeśli dobrze odczytałam, z Departamentu Jakości Ministerstwa Edukacji. Pusek, pani Katarzyna Pusek. Serdecznie witam wszystkie osoby, które pracowały przez 19 miesięcy, bo tyle właśnie mija jutro od chwili, kiedy podpisałam umowę na nasze przedsięwzięcie. Nasza dzisiejsza konferencja ma wymiar szczególny. Składa się na to wiele powodów. Ja dla oszczędności czasu wymienię tylko dwa. Po pierwsze, chcemy w sposób syntetyczny Podsumować to, co się udało wspólnym wysiłkiem dobrego zrobić dla efektywniejszego kształcenia i wpajania nawyków racjonalnego gospodarowania energią. Po drugie, chcemy zastanowić się razem w tym jakże kompetentnym gronie, co jeszcze możemy i co powinniśmy razem zrobić, żeby efekty były jeszcze większe, żeby rola szkoły była coraz mocniejsza, żeby oprzyrządowanie pracy każdego nauczyciela było coraz lepsze, żeby uczniowie wynosili z każdej lekcji wiedzę nie tylko w swojej główce, ale przekonanie w sercu, że warto i trzeba zmienić styl życia, że trzeba tą wiedzę zanieść do domu, zanieść do środowisk. Tak właśnie, panie ministrze, na warsztatach, na konferencjach uczyliśmy się wzajemnie. Tak właśnie uczą nasi wspaniali nauczyciele. Przeprowadziliśmy w każdym województwie 32 grupy warsztatowe. Uczestniczyło 1606 nauczycieli, wspaniałych nauczycieli. Ci nauczyciele w oparciu o zdobytą wiedzę na warsztatach z edueko.pl, a więc naszego portalu, który uruchomiliśmy od razu na początku realizacji zadań naszego przedsięwzięcia, w oparciu o materiały edukacyjne, których dostarczyliśmy ponad 7 tysięcy, samych książek 2000, 1300 na warsztat, na konferencjach, poradnik 2000, to jest, panie ministrze, ponad 6000 w sumie wydaliśmy różnych podręczników, wydawnictw, takich pomocy naukowych, po to, żeby wiedza naszych nauczycieli była jak największa i żeby z tej skarbnicy wiedzy jak najwięcej nasi nauczyciele mogli przekazać uczniom. Tych lekcji innowacyjnych 8,5 tysiąca nasi nauczyciele już przeprowadzili. Uczestniczyło w nich 230 tysięcy uczniów. Są na sali dyrektorzy szkół i nauczyciele, którzy włączyli całe społeczności szkolne do różnych inicjatyw, przedsięwzięć, zadań, gier edukacyjnych, debat itd., itd. Będzie o tym mowa. I ta wiedza została także przeniesiona do środowiska lokalnego, do domów.
Więc rola szkoły jest bezcenna w podnoszeniu świadomości ekologicznej, w kształceniu, kształtowaniu nawyków racjonalnego gospodarowania energią. I dzisiaj właśnie chcemy razem jeszcze wypracować takie wnioski, których realizacja będzie utrwalała te efekty i upowszechniała dobre doświadczenia i zwiększała efektywność w nauczaniu i kształceniu postaw racjonalnego gospodarowania energią po to, żeby szkoła także mogła większy mieć wpływ na podnoszenie efektywności energetycznej, na wzrost bezpieczeństwa energetycznego, na ograniczenie negatywnych skutków oddziaływania energetyki na środowisko. To są 3 z 5 priorytetów, które są zapisane, jak wiemy, w ważnym dokumencie przyjętym przez rząd w 2009 roku w listopadzie. Polityka energetyczna Polski do 2030 roku. Znamy także, bo żeśmy przeszli z pakietem klimatyczno-energetycznym przez wszystkie fazy realizacji naszego przedsięwzięcia, co to znaczy 3 razy 20, jak wielką sprawą jest rozwój odnawialnych źródeł energii, jak wielką koniecznością jest właśnie to wyzwanie cywilizacyjne podjąć i kontynuować, podjęliśmy, ale kontynuować dalej. Bo jak to czynić w praktyce, musimy się wszyscy nauczyć i nam się udało poprzez właśnie odbycie setek spotkań, tych szkoleń, o których wspomniałam, zainspirować tysiące ludzi do pogłębienia swojej wiedzy z zakresu racjonalnego gospodarowania energią i dzielenia się nią z innymi, po to właśnie, żeby stosować w praktycznym życiu wszystko to, co każdy z nas może i powinien, żeby zmniejszyć zużycie energii konwencjonalnej, a nauczyć się, jak korzystać z energooszczędnych urządzeń, jak uruchamiać odnawialne źródła energii, z jakich pomocy europejskich środków, krajowych środków korzystać po to, żeby właśnie Polska była krajem postrzeganym jako krajem przodującym w tej dziedzinie. Póki co jeszcze przecież nie jesteśmy. Stąd nasza determinacja i cieszę się bardzo, że to, co było naszą obawą na początku realizacji naszego przedsięwzięcia, szczególnie w Pisania projektu, czy udźwigniemy ten ciężar? Dziś mogę powiedzieć z dużą satysfakcją, że udało się. I jest to ogromna zasługa, panie ministrze, tych, którzy tu są i tych tysięcy, których tu nie ma, a którzy są już i zainspirowani, wyedukowani, przekonani do tego, że warto to czynić, bo jest to strategiczne zadanie, jest to właśnie, powiem tak, jeśli ktoś chce być, a my wszyscy jesteśmy dobrymi patriotami, to to jest wyzwanie cywilizacyjne i obowiązek patriotyczny. I tak traktujemy i traktować będziemy to zadanie. Drodzy Państwo, porządek obrad Państwo otrzymali wraz z zaproszeniem. Nasza konferencja składać się będzie z czterech części. Nie wymieniam już dla oszczędności czasu. Dzisiaj jeszcze Państwo dodatkowo otrzymali ten porządek obrad. Chcemy zakończyć o 15, tak żeby Państwo, ci, którzy są autobusami, pociągami, żeby mogli zdążyć i odjechać o właściwej godzinie. Chciałam serdecznie prosić, żeby ci z Państwa, którzy będą chcieli zabrać głos w poszczególnych częściach naszej konferencji, żeby zechcieli się zgłosić na kartkach, bo to nam pozwoli racjonalnie wykorzystać czas. To po pierwsze. Po drugie, chciałam prosić, że tych, którzy będą zabierali głos, żeby się starali w 5 minut, maksimum 7, zmieścić, dlatego że chcielibyśmy, aby dzisiejsza konferencja pozwoliła wypowiedzieć się jak największej grupie znakomitych nauczycieli, wykładowców, a także są przygotowani paneliści. Są dwie sesje, przewodniczyć pierwszej będzie profesor Bielecki, drugą część, drugi panel poprowadzi profesor Gawlik. Zanim przejdziemy do drugiego punktu realizacji porządku w pierwszej części, chciałam z radością i satysfakcją poinformować, że Ministerstwo Edukacji Narodowej przyznało dla 8 działaczy za szczególne zasługi dla polskiej szkoły Medale Komisji Edukacji Narodowej. Z tych 8 niestety bardzo nam przykro, a najbardziej tym, którzy są uhonorowani tym zaszczytnym medalem, troje jest nieobecnych z uwagi na chorobę. Życzymy im zdrowia. Natomiast 5 osób, ja odczytam całą listę, którym medale zostały przyznane, a 5 osobom medale wręczy pan minister Sławecki. Medale zostały przyznane. Zginęła kartka, ale ja pamiętam te nazwiska na pamięć. Także. Pan Bogdan Piotrowicz, prezes Stowarzyszenia Małopolski. I od razu proszę o przyjście tutaj, żeby później szybciutko wręczyć je. Jan Kaftański, przewodniczący Łódzkiego Stowarzyszenia Pomocy Szkole. Waldemar Motyka, sekretarz Jeleniogórskiego Stowarzyszenia Pomocy Szkole. Elżbieta Mańko, wicedyrektor Zespołu Szkół nr 1 w Wyszkowie, działaczka Ostrołęckiego Stowarzyszenia. Tomasz Szczygłowski, dyrektor Zespołu Przedszkolno-Szkolnego w Częstochowie. Krzysztof Żuk, współzałożyciel Krajowego Stowarzyszenia Pomocy Szkole. Grzegorz Oracz, wiceprzewodniczący Ostrołęckiego Stowarzyszenia Pomocy Szkole. Lidia Woźniak, wiceprezes Lubuskiego Stowarzyszenia Pomocy Szkole. Panie ministrze, bardzo proszę o wręczenie medalu.